Tradycja zawodu kowala sięga czasów starożytnych. Pierwotnie pozyskiwaniem i obróbką żelaza zajmowali się kuźnicy kowale. Kowalstwo było związane z obróbką metali i nadawaniem im pożądanych kształtów. Pierwsi rzemieślnicy wytwarzali przedmioty codziennego użytku, ostrza oszczepów, noże i inne narzędzia. W czasach rzymskich oprócz broni i narzędzi z metalu wyrabiano także przedmioty artystyczne. W średniowieczu kowale zaczęli tworzyć kraty do drzwi, ogrodzenia i okucia. Działalność kowali była niezwykle istotna. To oni prowadzili produkcję oręża wojennego, mieczy, zbroi, okuć tarcz, strzał i oszczepów. W XII wieku powstały pierwsze cechy kowali, a nieco później cechy te podzieliły się na kowali wyrabiających przedmioty użytkowe oraz tworzących przedmioty artystyczne, których wygląd dyktowały tendencje panujące w sztuce. Na przestrzeni wieków powstawały bramy, balustrady, schody i kraty balkonowe, stanowiące ozdobę pałaców, rezydencji czy kościołów. Choć z czasem elementy metaloplastyczne zaczęły ustępować bardziej nowoczesnym rozwiązaniom, rzemiosło kowalskie przetrwało w licznych zakładach kowalstwa artystycznego, w których powstają kute elementy wystroju wnętrz, a także bramy czy ogrodzenia. Kowal tworzy i naprawia różnego rodzaju wyroby oraz urządzenia ze stali i metali kolorowych. Swoją pracę może wykonywać ręcznie lub przy użyciu urządzeń mechanicznych, młotów i pras. Wyroby kowalskie mają zastosowanie w przemyśle maszynowym, budowlanym lub w gospodarstwie domowym, a także w grupach rekonstrukcji historycznych. Do wyrobów tych należą m.in. płaskowniki i kątowniki, okucia, siekiery, motyki, grabie, końskie podkowy, klamki, resory, osie, uchwyty do mebli, kinkiety, balustrady, kute ogrodzenia, ramy obrazów, kraty, meble ogrodowe, miecze, noże. Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie kowal powinien być przygotowany do wykonywania następujących zadań zawodowych. Wykonywanie i naprawa wyrobów kowalskich metodą kucia ręcznego oraz wykonywanie wyrobów kowalskich metodą kucia maszynowego. Zależnie od uzyskanego efektu pracy można wyróżnić następujące stanowiska pracy.
Kowal, kowal operator młotów mechanicznych, kowal operator kuźniarek oraz kowal artystyczny.
Sądzę, że w tym zawodzie jest coś magicznego, coś, co ludzie od wieków uważali za magię, za coś, co można powiedzieć, jest to taka alchemia, coś, co ludzi zawsze fascynowało i co można było przełożyć na swoje artystyczne doznania, jakąś pasję wyładować w metalu, który jest bardzo plastyczny, bardzo wrażliwy, którym można pokazać i piękno tego metalu, i formę architektoniczną. Osoba, która chce być kowalem, musi być wrażliwa przede wszystkim na piękno, na formę artystyczną, jeśli chce robić rzeczy do architektury, do wnętrz ekskluzywnych, do architektury budowlanej. Zawód, który wykonuję, zawód kowal, cenię za możliwość pokazania swoich zapędów artystycznych, które zawsze miałem, które jestem w stanie realizować.
Swoją pracę kowal wykonuje na podstawie gotowych matryc własnego projektu lub korzysta z projektów dostarczonych przez klienta zgodnie z zamówieniem. W pierwszym etapie wytwarzania przedmiotów ze stali przygotowuje ognisko kowalskie, gdzie w wysokiej temperaturze nagrzewa materiał. Potem wykuwa w plastycznym surowcu kształt za pomocą młota tradycyjnego lub mechanicznego. Prostuje elementy na specjalnej prostownicy kowalskiej oraz wykonuje szereg innych czynności, w wyniku których materiał zyskuje właściwy kształt. Gotowy przedmiot schładza i hartuje w wodzie lub odczynnikach chemicznych. Na końcu uszlachetnia powierzchnię metalu poprzez patynowanie, malowanie, polerowanie, a następnie zabezpiecza, nanosząc specjalną powłokę w procesie metalizowania lub cynkowania ogniowego bądź galwanicznego.
Jest to zawód bardzo wdzięczny, zawód, w którym można się wykazać kreatywnością, swoją zaradnością, swoją pomysłowością, swoją wizją na metal. Nie tylko na metal jako stal, na całą architekturę, którą obkuwamy w różne elementy. Kreatywność jest no, bezwzględna w tym zawodzie.
Z tego powodu, że są tysiące technik, które się wykorzystuje w tym zawodzie. To nie jest tak jak ślusarz, że on spawa i łączy metal ze sobą. Tu jest łączenie wielu gatunków metalu ze sobą w różne sposoby, przez spawanie, przez nitowanie, przez przekuwanie. Do tego zawodu naprawdę zachęcam, bo to jest cudowny zawód.